Hello, it's me.
Me.
Siemano! Dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z serii Zima z Arbuzem. I już jak pisałam Wam na Facebooku, na czym ona będzie polegać, czyli po prostu y, Wy zadajecie mi i Wiki pytania, ale dzisiaj nagrywam sama y, i my na nie odpowiadamy. I jeszcze jeden dodatkowy bonus. Pod koniec y, będzie zawsze w jednym filmiku jeden sposób, co robić w zimę. Więc może przejdźmy do zadawania pytań. Więc okej, jestem po przerwie. I tak, pytanie od Julii Wysockiej. Jak widzicie ciąg dalszy kanału? Yy, ja osobiście spodziewam się, jak na razie nawet nie myślę o tym tak yy, dosłownie, że Jezu, wybijemy się i w ogóle. Gdzie się wybijesz? Albo sam vlog! Co ty myślisz? Nie myślę o tym tak, że się wybijamy nie wiadomo jak. Po prostu staram się jak najwięcej dawać siebie, jak i Wiki. Eee, no, staram się być jak najlepsze, jak najbardziej potrafimy, staram się. Pytanie od Vanessy Kuby. Jaka jest według Ciebie najlepsza metoda na wybicie się na YouTubie? Yy, moim zdaniem, żeby wybić się na YouTubie, potrzeba bardzo dużo pracy, wysiłku i po prostu trzeba się starać, starać i jeszcze raz starać, yy, bo to nie jest naprawdę bardzo łatwe wybicie się. Ja sama mam sto już tam około dwustu subów prawie. Staram się jak najbardziej nadal dla Was pracować, uczyć się, ściągać, montować, ściągać nowych programów do jakichś miniaturek i tak dalej. Po prostu trzeba bardzo mocno i intensywnie pracować. Też jeszcze dwa pytania od niej. Co myślisz o osobach reklamujących się? Po prostu, no powiem, że ja może też czasami już się zareklamowałam, ale myślę, że to nie jest dobry sposób, ponieważ ludzie tego nie lubią, gdy y, ktoś się reklamuje, bo to nie jest dobre po prostu, bo na przykład pod, piszesz pod innego youtubera filmem Wbij na kanał Arbuzowy Vlog i później no ludziom to się nie podoba po prostu. No, no bo mi też się to nie podoba, jak ktoś się reklamuje. Ja się reklamowałam, przyznaję się, ale już nie będę, nie. Jakie książki lubisz? Masz swoje ulubione? Lubię książki takie o różnych podróżach po świecie. Nie wiem, czy znacie Nela Mała Reporterka. I bardzo lubię takie książki. Ogólnie ja no, lubię czasami, jak ktoś mnie coś mnie zaciekawi, czasami nawet lektury mnie zaciekawią, czasami nie, raczej nie, raczej zawsze nie, ale czasami. Yy, no i właśnie takie o różnych podróżach, na przykład jak Nela Mała Reporterka. Pytanie od Adriana Trzeciaka. Ile miałaś chłopaków? No wiesz, ja tam miałam bardzo dużo chłopaków. Yy, pytanie od Łukasza Szymańskiego. Kiedy skończycie nagrywać? Na razie nie planuję tego, na razie myślę o wybiciu się, nie zwracam raczej uwagi na hejterów, ponieważ po prostu nie ma po co się nimi przejmować, po prostu oni może zazdroszczą wam, jeśli też macie kanał na YouTube i was hejtują, albo po prostu sobie robią jaja, no wiecie, jacy to są ludzie. Niektórzy to są fajni, ale niektórzy nie mają własnego zdania i w ogóle. Pytanie od Wiktorii Łamacz. Jakie macie plany na ferie? Na plany na ferie ja do końca jeszcze Wam nie mogę powiedzieć, bo nie wiem, ale na pewno nagram coś w ferie na sto procent, no bo to wolny czas, ogólnie może gdzieś pojadę, może zostanę tutaj, na pewno będzie fajnie, bo jestem, ja mieszkam w górach i są te, są narty, bo są góry i oczywiście moje kochane łyżwy. Pytanie od Dominika Białasa. Yy, jaki tytuł nosi piosenka ostatnio przez siebie słuchana? Yy, zaczekaj, zaczekaj, zaczekaj. Hello, it's me. Hello from the other side. O, no właśnie. A więc okej, więc tak może jeszcze trochę w nastroju świątecznym. <laughs> Yy, teraz będzie jeden sposób, co można robić w zimę.
We are one of a kind, irreplaceable. How did I get so blind and so cynical? If there's love in this life, we're unstoppable. No, we can't be defeated. Monday left me broken.
A few moments later.
Tuesday I was through with hoping. Wednesday my empty arms were open. Thursday waiting for love, waiting for love. Thank the stars it's Friday. I'm burning like a fire gone wild on Saturday. Guess I won't be coming to church on Sunday. I'll be waiting for love, waiting for love to come around.
A co do tego intra do Zimy z Arbuzem, to proszę lajkować. Ja zawsze lajkuję swoje filmy, bo są takie, wiecie, takie, takie fajne. <clears throat> A fajne filmy zawsze trzeba lajkować. A więc to by było tyle na dzisiaj. Myślę, że Wam się odcinek spodobał. Jeśli tak, to wiecie, co zostawić. Um, no i tak, pod intrem, które widzieliście Zimę z Arbuzem, yy, napisałam komentarz, że od dwustu subskrypcji, które wybiję na moim kanale, zacznę wam, jeśli ktoś by chciał zrobić intro, ale tak, dla pierwszej osoby, która będzie chciała, będzie wyjątek i zrobię nawet to, ile, nawet jeśli będzie miała dwadzieścia, dziesięć subów, to nawet jej wtedy zrobię, ale już kolejne osoby, jeśli będą chciały intro, to od stu subskrypcji robię intro, więc możecie pisać komentarze, ja wtedy będę wiedziała, ale musimy dobić u mnie na kanale dwieście subskrypcji, a wtedy będzie, będą dla Was intra. Więc polecam lajkować filmy, subskrybować, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. Yy, no, więc trzymajcie się, pa pa!
Move on. Something the way you move, something the way you do it, something the way you move. Oh.